Jest środa, piętnastego października. Przyjechaliśmy z Markiem do lasu i jadąc samochodem. Z samochodu patrzcie, co ja dojrzałem. Takie bagniaczki. Daję Markowi, niech se sprawdza, czy są zdrowe. I pierwsze bagniaczki moje większe w tym sezonie. Dojechaliśmy na miejsce kaniowe, ale powiem wam, owady atakują. Pierwsza kania taka, ale owadów jest tyle, że masakra, już dziesięć na mnie siedzi. Tutaj zostawiamy taką małą. Tu jest duża, ale pewnie już będzie stara. Zaraz sprawdzimy. I robaczywa jak nie wiem co. Tu jest następna kania. I też robaczywa. Może być dzień, że kanie będą bardzo robaczywe. Zły znak na początek. Ale może się pozbiera kuleczki, bo już przede mną widzę większe kuleczki. Tu ktoś widać powywracał. To może takie kanie większe, kulkowate pozbieram. Jeżeli będą zdrowe. Pierwsza zdrowa. Druga tutaj. I też zdrowiusieńka. Tą małą to zostawiam. Wezmę tą większą. Tu jest kolejna przede mną. Ta też zdrowa. To może takie kanie będą. Trzeba zbierać to, co jest. Ta jest chyba robaczywa. Tak, zobaczcie, jaka robaczywa. Pochodzę tu chwilę z Markiem i zobaczymy. O, tu jest następna. Widać, że mniejsza. Może będzie zdrowa. Zdrowiuteńka. Taki spacereczek porobimy i zobaczcie, już mam sześć. Chwila w lesie. Szybkie obskoczenie miejscóweczki kaniowej. Pozbieranie kilkudziesięciu kań i uciekam stąd. Trzeba z Markiem pojechać, żeby sobie pozbierał trochę podgrzybków. Także tutaj tylko chwilowe zbieranie. Jest kolejna kania.
Zdrowyteńka. Idę teraz w te trawy. Może w trawach będą, bo tu jest mała przede mną. Może tu będą większe. O, już widzę większą. Tylko się wejdzie w krzaki, gdzie są trochę osłonięte i od razu pojawiają się większe egzemplarze. Tylko czy będą zdrowe? Tej chyba nie wezmę, bo ją tu żuk objadał i jest robaczywa. Ale tu jest taka ładna. Tej mniejszej nie biorę. Tu kolejne dwie małe. Już wam je pokazuję. O, tutaj maluszków sporo. To je zostawiamy, żeby zdążyły sobie urosnąć. I szukamy większych. A czy coś będzie? Zobaczymy. Wszedłem tu do końca. I tu ewidentnie jest więcej kań. Patrzcie, małe, większe. Tam kolejne. Także biorę się za zbieranie. Byleby były zdrowe. Widzicie, jakie ładne. Wolałbym takie duże, rozłożone. Ale te duże niestety już są bardzo robaczywe. To trzeba przebierać takie mniejsze. Poczekajcie chwilkę, bo coś Marek ode mnie chce. Patrzcie, zdrowa. A wydawało mi się, że będzie robaczywa. Kolejna miejscówka i kolejne kanie. Tutaj są trzy. Ta jest trzecia. Kawałek dalej jest pięć. Ta jest szósta. Dobra, Marek, ja te sprawdzę. Idź dalej. Postaw na razie, ja to przejrzę. Zaraz przejrzę to, co Marek znalazł. Czy są zdrowe, ale najpierw zobaczcie. Pięć kań koło siebie. Dziesięć minut, zobaczcie. Przejrzałem te Marka kanie. Kilka wziąłem, kilka wyrzuciłem. Tu są kolejne. Przede mną maluszek. Tutaj to już jej nie biorę, bo już stara. Ale powiem wam szczerze, tu jest mniej kań. Tam jest więcej, tam gdzie Marek chodzi. Ale lubię obchodzić te rejki. Dlatego, mimo że teraz się nie trafiają, to ja tu zawsze przychodzę. O, widzicie, jest następna. Tu w tych krzakach są większe. Więcej traw i większe sztuki się trafiają. Jednak tam na otwartym jest dużo mniejszych.
Tutaj taka. Opa! Z krzaków wyjęta. Zobaczcie, jaki grubas. Ale robaczywa. Dobra. Jak jest robaczywa, to nie biorę. Tu pięć, sześć małych. Tu przede mną coś widziałem. Tam po lewej stronie, ale nie wiem, czy to nie jest już wywrócona. Tam jest gwiaździsta kuleczka, ale kuleczka to ją zostawimy. Niech urośnie większa. O, tu pod choinką, nie wiem, czy ją widzicie. O, tutaj. Piękna kuleczka będzie, jeżeli tylko wyrośnie, to będzie duża. Tu kolejne trzy, weźmiemy z nich jedną. Te, o, tutaj jest jeszcze jedna, czyli trzy zostawiamy. Bierzemy mniejsze. Jaka od razu zdrowa, tylko mniejsza to od razu. Tu jest kolejna ukryta. Uwielbiam takie zbieranie w tej miejscówce. Pół godzinki będzie cały kosz wielki zebrany. Pojadę, rozdam. Każdy będzie zadowolony. Wy obejrzycie filmik z zarąbistego miejsca kaniowego. Ktoś ode mnie dostanie grzyby. Wszyscy będą zadowoleni. Patrzcie, ile ich tu jeszcze jest. A ja się rozglądam cały czas za opieńkami i nie widzę nawet jednej. Nie, tej małej nie biorę. Tu idziemy. Do większych kani. Ta robaczywa. Ta też. No niestety, ta mniejsza. Zdrowa. Wszystko co większe to robaczywe. Tam widzę jeszcze jedną, tu dwie kolejne. Jednak za ciepło i od razu robale atakują. Tu jest kolejna. Rozglądam się, czy tu jeszcze coś widzę. I się zastanawiam, bo tak mi coś tam wygląda. Jest jedna, druga. Tu na piaseczku powinny być zdrowsze. A czy będą? Ta zdrowiuteńka. Ta też.
Tu dwie, trzy kolejne. Sprawdzimy dwie, tą jedną dużą zostawimy, o tamtą. I chyba będę kończył. piętnaście minut w lesie. Zakończenie. Ja mam pełne. Marek ma pełne do przejrzenia. Także biorę zaraz drugi, drugi kosz. Ale zanim to zrobię, to ja wam coś pokażę. Marek, połóż wiaderko. Połóż proszę wiaderko. Połóż wiaderko i chodź za mną. Patrzcie, co ja dojrzałem. Ja jestem w szoku. A zobaczymy, co Marek powie. Widzicie to? Widzicie to? Patrzcie, taki jest ten prawdziwek. Już go sprawdzam, czy on jest zdrowy. No i powiem szczerze, nie, może być robaczywy. Już miałem podejrzenie, że jest zdrowy i on nie jest bardzo robaczywy, ale jest. Ja bym go nie brał. Także ląduje, ale jest znalezisko wielkiego prawdziwka z drogi. Zmiana miejscóweczki. Kanie pozbierane. Teraz przyjechaliśmy, zobaczcie, na jaki piękny las. Zobaczymy, czy będą podgrzybki. Tu się głównie zbierało podgrzybki. Mam nadzieję, że coś uda się znaleźć. Marek już tam zaczyna chodzić. Także startujemy teraz po zebraniu kosza kań. Startujemy w poszukiwaniu podgrzybków. Po przejściu zaledwie takiego kawałka mam pierwszego podgrzybka. Już wyjmuję nożyk. Zobaczcie. Taki ładny młodziusieńki podgrzybeczek. Trzeba tu dokładnie się rozglądać, bo jak są takie, to powinno być ich tu więcej. Ale widać, że miejsce przechodzone, dużo grzybów powywracanych, ale wcale się nie dziwię, bo po, po tak pięknym lesie to aż się chce chodzić. Zero krzaków, zero czegokolwiek. Piękny, dalekie, zobaczcie, jak można daleko popatrzeć. No, coś cudownego. Po zrobieniu kilku kilometrów, ze trzy zrobiłem na pewno, wreszcie mam drugiego grzyba. Oj, tutaj jest ich więcej.
Jest drugi. I to zdrowuteńki. Jest tu trzeci. A ja tam obszedłem cały ten teren. I nic nie było. Dopiero wracając do samochodu, wreszcie coś zacząłem trafiać. Patrzcie, tu są dwa. Mam cztery. To ja się tu porozglądam, może będzie ich więcej. I kolejny podgrzybeczek. Jednak coś jeszcze wpada. Ale będziemy, o ten robaczywy, będziemy zmieniać miejscówkę, bo jest tutaj słabiuteńko. A chcę Markowi trochę podgrzybków znaleźć. O, tu już dobrze. I ostatni kawałeczek. O, tutaj to jest strasznie. O, już jest dobrze. Kawałeczek do sosiku zawsze będzie. Miejsce świetne, tylko grzybów brak. A kiedyś tu się zbierało. Pierwsze znalezisko, zobaczcie. Taki borowiczek. Po zmianie miejsca jesteśmy na takim lesie i od razu się trafił taki. No to już mi się podoba. Może będzie więcej. Marek tam idzie, zaraz do mnie przyjdzie i mu go dam. Patrzcie teraz. Jest kolejny. Marunia, zapraszam. Zobaczycie Marka. Idzie sobie zebrać tego grzyba. Ale pie piękny prawdziweczek. Zapraszam, Marunia, tu na ciebie czeka grzyb, tylko pamiętaj, że nagrywam. Tu przede mną, widzisz go?
No. Duży.
Także zbieraj go. Taki prawdziweczek. Ja idę dalej szukać. Kawałek dalej. Marek tam został między drzewami, a ja mam kolejne znaleziska. Najpierw mam kanie. Także tu są dwie kanie. Zobaczymy, czy są zdrowe. Pierwsza zdrowa, druga też. Także dwie kanie tu widzę. Tam dalej widzę coś kolejnego, ale to chyba będą same kanie. Nie wiem, bo coś tu ciemnego też widziałem.
Tu jest dwie kanie i tu jest trzecia. Także kanie ja zabieram i szukamy dalej prawdziwków dla Marka. Nie mam podglądu, dlatego nie wiem, czy dobrze widzicie. Mam nadzieję, że tak. Zobaczcie, jest kolejny. Tym razem taki. Tym razem takie znalezisko. Idę go oddać Markowi. Marek za grzybem.
Ładniutki.
Proszę bardzo, Marunia, kolejny.
Dziękuję bardzo.